Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku robimy sobie Rainbow Coachella Challenge, dokładnie tak. Nazwa jest ciężka, ale na czym to w ogóle polega, już wam tłumaczę. Jak wiecie, skiny Coachelli mają naprawdę masę kolorów na sobie, no po prostu są bardzo kolorowe, można powiedzieć, że jak tęcza. No więc dzisiaj właśnie robimy sobie z tej okazji Rainbow Challenge, więc musimy grać każdym innym osobnym kolorem przedmiotu. Czyli powiedzmy musimy mieć szary, zielony, fioletowy, niebieski i złoty, albo mityczny. Postaramy się oczywiście wygrać gierkę, a jak nam to wyjdzie, polecam oglądać do końca, bo będzie naprawdę nieźle. Jeśli tego jeszcze nie robicie, widzę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco oraz go nie ominąć. Byłoby mi naprawdę bardzo miło, jak walnęlibyście łapkę w górę pod tym filmem. Pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo każdemu wspierającemu z kodem ZAKRZAKYT. Przy okazji chciałbym wam życzyć oczywiście udanej majówki. No i co? Zapraszam was do oglądania odcinka. A więc ja już jestem w gierce, no i dzisiaj robimy sobie, widzowie, Rainbow Coachella Challenge. Dokładnie tak, jak wiecie, skiny właśnie z zestawu Coachelli mają miliony kolorów. Naprawdę, one są tak kolorowe, że to chyba są chyba najbardziej kolorowe skiny w grze. No i stwierdziłem, że z tej okazji możemy zrobić sobie właśnie Rainbow Challenge, a więc właśnie dzisiaj go robimy. Naszym zadaniem jest zdobyć szare, zielone, niebieskie, pomara- nie pomarańczowe, tylko fioletowe oraz złote itemy. Albo zamiast złotego jakiś tam mityk, no bynajmniej na pewno wiadomo, o co chodzi. Na pierwszy rzut oka widzę już S M G-ka. Jest, widzowie, niesamowicie, naprawdę S M G to jest to, czego potrzebowałem. Nie no, ale tak szczerze, S M G dobra rzecz. I czy to jest ulepszona skrzynka? Dobra, widzowie, mamy ulepszoną skrzynkę. Uwaga, możecie obstawić, co z niej wypadnie. trzy, dwa, jeden i mamy S M G-ka fioletowego. No i powiem wam, że to mi się bardzo podoba. Bardzo, bardzo mi się to podoba, serio. No ale niestety muszę wywalić już granaty z tego powodu, że widzowie fioletowego S M G mam, no więc nie mogę zabrać już niczego innego fioletowego. Niebieska potka, ej, czyli mi brakuje jeszcze, czekajcie, czego mi brakuje? Złotego itemu, tak? Bez kitu, jeszcze złoty item i mamy, słuchajcie, wszystko, widzowie, rainbow. No to tak, szary shotgun, fioletowy S M G, leczenie na razie powiedzmy, że ta jedna duża potka. No i apteczka, tak, gdyby coś poszło nie tak, ale docelowo chciałbym zamiast apteczki mieć małe potki. Przy okazji ktoś wziął rifta, więc musimy uważać, żeby nas nie dojechał, bo może tak się zaraz zdarzyć. Uuu, nowa pompa, chętnie zabiorę, dzięki. Mamy małe potki, więc apteczkę wyrzucamy, a potki zabieramy, tak, dokładnie tak. Widzowie, ulepszam tego S M G-ka na złoty, bierzemy kulki impulsowe i będziemy mieli wszystko tęczowe. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że uda mi się to zrobić na jednej miejscówce, ale jeżeli tak, no to spoko. Ulepszamy S M G do złotego, no i tym oto sposobem mamy, zobaczcie widzowie, totalny rainbow. Szare, zielone, niebieskie, fioletowe i złote, elegancko. Ja już tak naprawdę nie potrzebuję niczego, może jedynie wolną pompę, tego Striker Shotguna zamiast tej nowej i będzie ideolo. Wsiadamy do bryki, zawijamy na gości. Typowo myślę, trzeba odwiedzić tartak, tam zawsze ktoś jest. Tak, yy, zazwyczaj, bo w sumie no nie zawsze. Ale tym razem chyba mamy ziomka, bo z tego co widziałem, to chłop tam był przed nami. Ta, jest chłop, widzowie, laseruję go, dostał dużo, ło, chłop ma totalne zero. Siemano byczku, dobra, leżysz. Oj, chciał, chciał użyć kulki impulsowej, ale coś chyba poszło nie tak.
W ogóle zobaczcie, ile mam z niego matsa. Tysiąc drewna, sto cegły i trochę metalu. No i o to chodzi. On chyba się nie spodziewał, że ja jestem z tej strony. No i po prostu wleciał przepotężny laser i po gościu. Kolejny ziomek tam biega, widzowie. Ojajaj, dwadzieścia dwa dostał, dwadzieścia dwa. Słuchajcie, impulsujemy na niego. Elo, gościu, dostał bombę, na biało jest. Siemano, byczku. Ej, halo, co ty robisz? Panie kolego, co się dzieje? Ło, chłopie, dobra, chyba nie. Jest tutaj, widzowie, nie, dobra, ja mam dziewięć H P, ej, gdybym ja się teraz wyłożył, no nie byłbym zbyt szczęśliwy, widzowie, że sobie koło niego stanąłem. Wiecie, ja myślałem, że ten ziomek, nie wiem, poddał się czy coś, a chłop nagle wyciąga S M G i leci po mnie jak sąsiad wiertarką normalnie, ja nie wiem. Czekajcie, bo nie mam już niebieskiego itemu, więc na razie mogę zabrać sobie rakietnicę, bo czemu by nie? Leczymy się i lecimy dalej. Szybkie dwa fragi, powiem wam, nie spodziewałem się, że będą tutaj aż dwie osoby, no ale to dobrze, że były. Bandaże, potem kukurydzę, no i na gości. Może z tej skrzynki dostanę, a może nie, a może tak. Ej, splesze są, dobra, bierzemy je. Znaczy, nie chcę wskoczyć do śmietnika, chcę wziąć splesze. Fajnie, fajnie mnie tam do śmietnika wrzuca, mega, mega sztos. Kolejna skrzynka daje nam, widzowie, w sumie nic, zbieramy macy, no i tak jak mówię, lecimy do strefki, bo w sumie patrzcie, gdzie jest strefa. No dało ją trochę daleko, nie powiem, że nie, bo, bo jest daleko. Czy to jest wolna pompa? Bardzo dziękuję, zabieramy kolejne splesze, ej, ale mi daje w tym meczu. Kierunek Tilted Towers, może się uda coś tam zrobić. Ej, czy ja widzę ziomeczka w wodzie? No tak, widzę. No to co, lecimy w niego. Siemano, gościu, dobra, z pasażera go biorę. Ojojoj, dobra, to było dwa I Q. On tu jest, widzowie, mam go chyba w boksie? Nie, nie mam go w boksie. Bomba, jojojoj, chłopiec mega dobry, nie, padam! Jasny gwint. Próba numer dwa, tym razem mam plan, żeby polecić na statek widmo. No bo jak wiecie, zrzut, no to gwarantowany złoty albo fioletowy item, plus mamy tam jeszcze dwie skrzynki, które też mogą dać nam fioletowy czy tam niebieski, więc powinno być spoko. Pytanie brzmi, czy ktoś ze mną poleci, czy nie poleci? No musimy się przekonać. Mam nadzieję, że nie, żeby sobie w spokoju zrobić, no ale to się zaraz okaże. Ja wyskakuję z busa i za chwilę się widzimy. Panie, pan chyba trochę wysoko lecisz, tak mi się <laughs> wydaje, na ten statek, więc no wydaje mi się, że będę raczej pierwszy. Raczej na pewno będę pierwszy, tak, to, to jest bez dwóch zdań. Ziomek, ty naprawdę nie odbijasz stąd, halo, dlaczego? Dobra, no niech mu będzie, biorę S M G-ka i lecę prosto w niego. Siemano ziomek, laseruję cię, chłop ma zero. No i bardzo szybko poszło, leży, mamy szary S M K, mamy niebieską pompę. Ze skrzynki wypadnie nam, słuchajcie, niebieski slurp cake, okej, to się na pewno przyda. No i chwila prawdy, pierwsza skrzynka daje nam niebieskiego auga, czyli nie mogę wtedy zabrać kega. No to nie wiem, czy go jednak chcę. I druga skrzynka daje nam, widzowie, fioletową rakietnicę. No dobra, no zabiorę na razie. Mówiąc szczerze, no zbyt ten lód mi się nie podoba. O, o, teraz mi się podoba jeszcze mniej. Dobra, widzowie, gramy tak, szary S M G, zielony shotgun, fioletowa rakietnica i małe potki oraz duże potki. Wydaje mi się, że to będzie chyba najlepszy sposób na to, żeby coś tutaj ogarnąć, wygrać. Chyba, chyba tak trzeba. Wiecie, no liczyłem na jakiś złoty shotgun, fioletowy shotgun albo A U G czy S M G. No a dostałem, widzowie, fioletową rakietnicę. No, no, no jest jak jest, nic nie zrobię. Zbijamy beczki, zabieramy wszystkie potki, no i lecimy na gości. Czekaj, ja przecież nie mogę zabrać, widzowie, ten małych potek, bo ja mam pompę już zieloną. No to teraz nie wygląda to zbyt ciekawie. To, to jaką ja mam grać pompą? Chyba fioletową jedynie mogę zagrać. Ej, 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 ktoś tu jest, widzowie, co jest grane? Siemano, byku, jakiś kaktus przyleciał. <laughs> Dobra, już go nie ma. Panie kaktus, co, co pan tutaj robi? Proszę mi to powiedzieć. Ktoś do, w ogóle do niego ze snajpy nawalał. Ta, chłop tam jest. Walę go z R P G, widzowie. Może trafię? Nie, no na pewno nie trafię. Chłop tam yy, z, przeszedł za dalszy budynek. Poczekajcie, wbijamy się w niego. Siemano, byczku, dostał czterdzieści. Mam go w boksie. Bomba, chłop ma zero. Panie, co pan beczkę rzucasz? Leży. Chyba mu się pomyliły trochę sloty, bo wziął i rzucił beczkę, więc G G. Ej, kolejny chłop tu jest. Czajcie bazę. Ej, fioletowa snajpa, biorę to. Wjeżdża we mnie. Oj, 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 jest przypał, a może nie ma przypału? Boksik? Dostał bombę. Czekaj, czy to jest mój cały boks? Ej, bez kitu, to jest cały mój boks, dobra, nieważne. Jest tutaj, widzowie, boksuję go, pyk, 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 do boku. Edycja, gdzie on jest? Na dole, laser, no traf coś zakrzak, nie widzę go. Przeładowanie czterdzieści sześć, bomba, nie ma gościa. Ej, co tu się dzieje? Tu naprawdę lata aż tyle osób? Nie wiedziałem tego. Słuchajcie, mamy fioletowego S M G-ka. Dobra, zabieram fioletowego S M G w takim razie. Całkiem niezłe dymy, widzowie. No, nie, nie, nie powiem, że nie. Wyrzucam shotguna, żeby móc napić się tej potki. A, no i tą potkę też muszę na razie wyrzucić i teraz mogę ją dopiero wypić. Bierzemy shotguna, czyli mamy tak, fioletowy, zielony, szary też mamy. Powiedzmy, że na razie sobie tak to zabierzemy. No i przydałby nam się tutaj jeszcze oczywiście złoty, ale czy taki znajdziemy? Tego niestety nie wiem. No byłoby dobrze, widzowie, byłoby bardzo dobrze, nie powiem, że nie. Szybkie splesze, zabieramy wszystko, co mamy i lecimy też do strefki. Szkoda tylko, że mam za dużo dużych potek i muszę jedną wywalić, no ale trudno się mówi. Czekaj, czekaj, co to jest fioletowego? Kulki impulsowe. No to raczej też ich nie zabiorę. Potrzebujemy czegoś złotego. Może by tak zupgrade'ować tego S M G-ka, albo coś o tym pomyśleć, żeby w ogóle coś takiego zupgrade'ować też innego. Wiecie, no teoretycznie próbować można. Jakby, wiecie, no my nie potrzebujemy tego, ale byłoby kozacko, gdyby udało się skompletować wszystkie kolory. Halo, ma ktoś może do pożyczenia złoty item? Bo ja tak średnio go znaleźć na razie mogę. Ze skrzynki też nie daje. No to mamy przegwizdane. Toaleta nie daje. Skrzynka numero sto pięćdziesiąt w tym meczu też pewnie nam nie da. No i nie dała. Chyba musimy po prostu kogoś pokonać i zabrać ten złoty item komuś. No to co, lecimy poszukać jakichś gości. Gdyby fundament nosił jeszcze mityczny M K siedem, to teraz bym go porobił i zabrał to M K siedem, no ale niestety już go nie nosi. Bo akurat właśnie jestem niedaleko fundamentu. Z tego co pamiętam, teraz wyrzuca fioletowego kałacha, bo raz jak nagrywałem odcinek, to właśnie dostałem od niego kałacha, a myślałem, że dostanę M K siedem. Złote S M K w automacie? Niestety nie tym razem. Ziomki się tam nawalają, widzowie, lecimy prosto w nich. Myślałem, że to jest chłop, a to jest bot przecież. Dobra, pozdro. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, yy, znaczy osiem. Średnio ich tutaj widzę, więc yy, widzimy się już w strefie. Aha, mnie tam nie było, to teraz się nawalają. No jasne, że tak. Patrzcie, no cały czas coś słychać. Zawsze tak jest. Chcesz się nawalać, nie znajdziesz gości. Nie chcesz, to ktoś cię dojedzie. Naprawdę, to jest typowe. Biorę brykę, zawijam się stąd jak najdalej. Ej, w tym krzaku siedzi ziomek chyba, widzowie. Ta, jest tutaj jakiś chłop.
Pyk! Dostał! A, z samochodu go stegowałem! Ej, dawno takiej sytuacji nie miałem. Sorry, byku, no jakby no, taka sytuacja, no. Mamy piątego, w sumie to niechcący go pokonałem, bo plan był taki, że wysiądę, ale no jakby auto było za mocne i padł na hita. Proszę z tego zrzutu złoty przedmiot. Jak wyleci, to będzie pięknie. trzy, dwa, jeden i mamy! Dobra, nie wytrzymam, fioletowy R P G. Czy wy też dostajecie, widzę, cały czas te R P G? Naprawdę, mi ich leci masakrycznie dużo. siedem osób do końca, strefa jest, słuchajcie, na szosę Szonkersa, Czonkersa. W sumie to chyba jeszcze tam nie miałem nigdy ostatniej strefy, więc może być ciekawie. Ej, mieliście kiedyś tutaj serio taką małą strefę? Nie kojarzę takiego momentu, żebym ja tak miał. Czemu ktoś mi przebił tą oponę? No teraz się jechać nie da prawie, serio. Skręcać mam na myśli. Ale ja już sobie poradzę, mamy lepszy samochód trochę. Zielony, bo czemu by nie? Albo nie, weźmy ten inny, weźmy ten z paskami, bo wygląda na szybszy. Wiem, że to nie ma znaczenia, no ale tak jakoś. Zostało pięć osób do końca, a tu jest jeden chłop, widzę, lecę z nim, siemano gościu, ło chłopie! Gdzie on jest? Tutaj jest, ma zero, dobra, leży. Nie wiem, losowo sobie jadę i nagle widzę gościa. Aha, ten chłop robił chyba podobną rzecz, jest tu. Bomba w niego, dostał trzydzieści, niestety tylko trzydzieści. Szkoda, widzowie, że moja pompa daje taki mały damage, no ale jest jak jest, nie trafiłem. Bomba, pięćdziesiąt pięć, dostał, let's go. Edycja jest tutaj, podaję mu ściankę. Mój, mój daszek, moja podłoga. Mój daszek w boksie, bomba za sześćdziesiąt pięć, no i słuchajcie, leży. Panie, co pan miał? Czy to jest złoty S M? No i klasa, mamy, widzowie, w takim razie wszystko z Rainbow Challenge. No i bardzo ładnie, bardzo ładnie. O, jeszcze złota koronka, ja cię kręcę, no i klasa. Teraz ten kałach mi jest tak średnio potrzebny, <laughs> ale no będę go miał, żeby było jakby, wiecie, item każdej rzadkości. Trzy osoby do końca, możecie teraz obstawić w komentarzu, czy uda nam się wygrać, czy może nam się nie uda wygrać. A ja szybko uleczę się spleszami, bo czemu by nie. Słuchajcie, cztery launchpady, piętnaście ścian pancernych, złoty S M, fioletowy S M, dobra pompa, no czego chcieć więcej. I przy okazji jeszcze będziemy mieli sześć spleszy. Jasny gwincior, jest mocno. Splash, splash, no i spleszy bardzo dużo. Pytanie tylko, jakby to widzowie rozegrać, bo z tego co słyszę, oni się strzelają gdzieś tam chyba, nie wiem, ja idę do strefy na luzie. Mi się nigdzie nie śpieszy, ja na chillku widzę sobie podejdę, zbuduję sobie bazę, no i po prostu spróbuję wygrać grę. Widzicie, tam na górce stoi, ale <laughs> nie mam czym go trafić w tym problem, patrzcie, no, no nie dolecą te strzały. No cóż, czasem może warto nosić jednak takie M K siedem czy kałacha. Piąty zrzut, dziękuję bardzo, na pewno mi się przyda. Aha, bo on też sobie bazę buduje, no dobra, no to ja na razie widzowie chilluję w takim razie. Nie ma co się śpieszyć, chillujemy. Wiem, że powtarzam to, nie wiem teraz które to słowo, że chillujemy, ale, ale tak, chillujemy widzowie. Dobra, zostałem jeden na jeden, ten chłop wyeliminował tego drugiego chłopa. Oj, dostałem, dostałem, oj, co ja tak mocno dostałem, stary? Ja nie mogę, nie wiem jakim cudem on mnie tak trafił, ale niech mu będzie. Leci tutaj, dostał siedemnaście. Dobra, widzę, totalny build fight będzie, jak na jakimś kreatywnym coś mi się wydaje. Tak, tylko że coś mi się moje macy nie stawiają tam, gdzie bym chciał, więc no, no nie wiem, czy to aż tak dobrze wygląda.
Przebudówka, jestem nad nim, dobra, mamy high grounda, let's go. Pyk, edycja, bomb, co, nieważne. Nie wiem, co to były za dźwięki, laseruję mu boksa. Laseruję boksa znowu, nie mam przeładowanego S M G. Laser schodów, laser drugich schodów, dobra, nice. Nie możemy dać mu wyjść na górę i wtedy powinno się udać wygrać. Ej, czy ja jak to tutaj rzucę, to mu się rozwali boks? Dobra, nie rozwalił się, <laughs> nieważne. Widzę, gdzie jest ten chłop, bo mam takiego trochę laga, takiego trochę dużego, dobra, tu jest. Bomba! Nie! trzydzieści ma! Dostał, znaczy, ale przypał i jasny gwint, gubię się. Boksuję go! Nie! <laughs> Słuchajcie, drugie miejsce. No było blisko, ale spanikowałem, nie wiem, chłop był po prostu chyba lepszy. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco oraz niczego nie ominąć. W komentarzu dajcie propozycje na kolejne tego typu filmy, a na pewno je nagram. Oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Naprawdę bardzo chciałbym podziękować każdemu wspierającemu, który ma wpisany kod ZAKRZAKYT w sklepie. Ja już dziękuję wam, widzowie, też bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. O, no i udanej majówki. Trzymajcie się, do następnego. Piona!